Dzień dobry. Dziś komentarz z polskiej kaszubskiej jastarni. Na początek muszę Wam wyjaśnić, że jeżeli chcecie zjeść świeżą rybę na polskim wybrzeżu, to raczej macie na to marne szanse, dlatego że w kwietniu kończą się limity połowów dla polskich rybaków, jeżeli chodzi o dorsza. Łososia właściwie nie łapią, sporadycznie łapią. Łapią polscy rybacy flądry i śledzie. I te, na te ryby możecie liczyć. Jeżeli chcecie zjeść węgorza, to przeważnie jest to węgorz z Chin, hodowany w takich rurkach, wszystkie na taki wymiar. Jeżeli chcecie zjeść inną rybę, no to lepiej jechać na Mazury. Tak rządy PiS i P O i wcześniejsze zniszczyły polskie rybactwo. Nie ma polskiego rybactwa. Pozostały nieliczne już łodzie i statki. I tyle. To jest takie wyjaśnienie, żeby nie mieć złudzeń. A, a wiem to, przeprowadzając wiele rozmów z rybakami, z ludźmi z wybrzeża, ponad wszelką wątpliwość. Podobnie jest na zalewie. Tak doprowadziliśmy polskie rybactwo do stanu agonii i to czeka polskie rolnictwo, jeżeli czegoś natychmiast nie zmienimy. I teraz kwestia polityki polskiej. Otóż przez długi czas wpierano nam, że ideą polskiej polityki jest bezwzględny sojusz z Ukrainą. Zapytam, dlaczego mamy być aż tak głupi i nieprzewidujący? Przecież dzisiejsza Ukraina, która propaguje symbole banderowskie, która czci, a, szukam odpowiedniego słowa, morderców a, i zboczeńców takich jak Stepan Bandera czy Roman Szuchewicz, jest krajem Polsce nieprzyjaznym, wrogim. Bandera i Szuchewicz byli wrodzy Polakom, mordowali Polaków. Barwy upadlińskie, czyli ukraińskiej powstańczej armii, to barwy, w których na pewno nie ma sojuszu z Polską i miłości do Polski. A więc dopóki Ukraina nie zrewiduje swojej polityki, swoich symboli, nie ma mowy o tym, żeby Ukraina była państwem dla Polski przychylnym. Oprócz Rosji mamy następnego wroga, jakim jest Ukraina. I cóż, kiedy wrogowie się biją, tym lepiej dla Polski. Taka to jest prawda.
Co czeka nas od, ze strony banderowskiej Ukrainy? Nic dobrego. I to już widzimy po kolejnych wypowiedziach różnych indywiduów, które usiłują uchodzić za publicystów, polityków, wreszcie po postawie samego Zełenskiego. Oto osiemnastego czerwca już Wierchowna Rada Ukrainy uchwaliła zgodę na podwójne obywatelstwo ukraińskie i innego kraju. I teraz, teraz dwa dni temu prezydent Ukrainy, przeterminowany prezydent Ukrainy Zełenski, zezwolił swoim obywatelom na pobieranie podwójnego obywatelstwa. I otóż jestem temu zdecydowanie przeciwny. Wobec Ukraińców nie powinniśmy w ogóle stosować strategii podwójnego obywatelstwa. Albo Ukraińcu rezygnujesz z obywatelstwa ukraińskiego i starasz się o obywatelstwo polskie, albo nie rezygnujesz i nigdy nie otrzymasz polskiego obywatelstwa. Sprawa jasna. Inaczej wyhodujemy w Polsce podziemie banderowskie i piątą kolumnę banderowską, która będzie Polskę niszczyła. To rzeczy tak oczywiste. Ja je mówię od wielu miesięcy. Początkowo wielu słuchaczy i obserwatorów mówiło, nie, mówi pan za mocno, za konkretnie, antyukraińsko. A ja odpowiadałem, nie, nie, ja tylko mówię propolsko. Staram się głosić to, co dla Polski jest korzystne. Minęły miesiące i dziś już sami widzicie, do czego prowadzi pobłażliwość i ustępowanie Ukrainie. Do szkody dla interesu polskiego. I wreszcie trafił nam się prezydent, który zaczyna spełniać nasze aspiracje, zaczyna spełniać nadzieje pokładane w nim przez jednych więcej, przez innych mniej. Ja byłem sceptyczny wobec pana Nawrockiego, ale coraz mocniej się do niego przekonuję. Jego weto w sprawie ustawy o przedłużeniu przywilejów ukraińskich kosztem Polaków, ponad Polakami, jest jak najbardziej obiecujące i jak najbardziej wiedzie do ochrony polskiego interesu. Świadczy o tym skala ataku, jaki nastąpił natychmiast po ogłoszeniu tego weta. Wszystkie media niemieckie, polskojęzyczne niemieckie, wszystkie media postkomunistyczne, wszystkie media antypolskie, wszystkie ośrodki antypolskie rozszczekały się przeciwko Nawrockiemu i to z jadem, plując gdzie tylko mogą. To dobrze świadczy o prezydencie. Im bardziej, panie prezydencie, zwalczają cię antypolacy, tym bardziej i mocniej murem stoją za tobą Polacy. Pamiętaj, panie prezydencie, że na nas możesz liczyć, tak jak i my, jak się okazuje, możemy liczyć na ciebie. Wreszcie trafił nam się polski prezydent, jakże kontrastujący z okresem prezydentury słabego, chwiejnego, ze słabym charakterem Andrzeja Dudy. Teraz o tej polskiej polityce. Porzućmy mrzonki o jakichś uniach idiotycznych, o których mówił Zychowicz, Budzisz i wielu innych krętaczy, mówiąc krótko, którzy teraz zmieniają zdanie.
Pomińmy już te mrzonki o Unii Polsko-Ukraińskiej. Nigdy Unii Polsko-Ukraińskiej nie może być. Nie może byt wyższy kulturowo, jakim jest Polska, łączyć się z bytem niższym kulturowo, jakim jest Ukraina, ponieważ ten byt niższy kulturowo zawładnie bytem wyższym kulturowo poprzez swoje chamstwo, brutalność i roszczeniowość. I to jest prawda, którą można wywieść z teorii Feliksa Konecznego. Ona się sprawdza i w stosunkach międzynarodowych przynosi dobre lub złe owoce. Akurat dla nas przyniosła złe owoce i to źle świadczy o całej elicie, nazwijmy to PiSu i Platformy. Te dwa ugrupowania doprowadziły do naszego podległego wobec Ukrainy kursu politycznego, do tej uwłaczającej polskiej godności służalczości wobec ukraińskiej czerni. A zatem trzeba to natychmiast zmienić. Jak? Musimy budować realny sojusz i do tego powinien przystąpić pan prezydent Nawrocki. Realny sojusz z Węgrami, ze Słowacją, być może z Czechami, jak trochę zmienią swój kurs, i z innymi krajami Europy Środkowej. Realny sojusz interesu, który będzie przebiegał tak, że Polska będzie na tym zyskiwała, podobnie jak Słowacja, Węgry czy Czechy. Ten sojusz musi się oprzeć na wecie wobec członkostwa Ukrainy w Unii Europejskiej i w NATO. Ukraina nie nadaje się ze swoimi y, spsiałymi standardami ani do Unii Europejskiej, ani do NATO. I, po, i trzeba to sobie powiedzieć szczerze, przestać opowiadać bajki. Nie możemy być bardziej antyrosyjscy niż propolscy. Nie możemy tkwić w jakimś kącie, do którego zaganiają nas Brytyjczycy wspólnie z Niemcami czy Francuzami. Polska musi prowadzić swoją własną politykę wbrew interesowi Niemiec, wbrew interesowi Ukrainy i wbrew interesowi Rosji. Ale wybierając to, co korzystne, wchodzić w układy gospodarcze z każdym, kto przynosi Polsce korzyść. I to jest kierunek rozwoju polskiej polityki zagranicznej. Budowanie sojuszu środkowoeuropejskiego opartego na interesach. Tam, gdzie mamy wspólne interesy, tam działamy. Tam, gdzie nie mamy interesów, najlepsze deklaracje, najbardziej szczytne słowa nic nie wniosą. I to są generalne uwagi. Nie możemy też wejść w sytuację, w jakiej znaleźli się Brytyjczycy. Właśnie premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer zapowiedział, że wszyscy, którzy publicznie wyeksponowali flagi brytyjskie lub angielskie, zostaną pociągnięci do odpowiedzialności karnej. Tak więc można się zapytać, co to za kraj, który swoich patriotów chce zamykać do więzień. Na coś takiego nie możemy się zdecydować i przeciwko czemuś takiemu musimy zdecydowanie walczyć. I teraz kilka rzeczy szczegółowych, nie będę was zanudzał, ponieważ jeszcze atmosfera wiosenna, jeszcze słońce. Jeszcze wykorzystajmy te ostatnie dni.
Więc z kronikarskiego obowiązku dodam tylko tyle, że niejaki Oleksandr Zinczenko, były zastępca szefa ukraińskiego I P N-u, porównał Nawrockiego do Hitlera. O, czy można być bardziej bezczelnym niż ten Zinczenko? Oczywiście powinien dostać dożywotni zakaz wjazdu do Polski, jeżeli kiedykolwiek by mu przyszła ochota na to, żeby do nas wjechać. Koniec pieszczot z chamami z Ukrainy, którzy poniżają Polaków i obrażają naszą godność. Ktoś się może zrzymać na te moje słowa, że są za twarde, ale to są słowa, które powinny implikować postawy. A więc Zinczenko porównuje Nawrockiego do Hitlera, ale nie zrobi tego, bo nie ma takiej odwagi, żeby powiedzieć, ile związków z Hitlerem miał zawszawiony e, homoseksualista Stepan Bandera. Ile związków z Hitlerem. Ile związków z Hitlerem miał Szuchewicz. Ile związków z Hitlerem miał Kłym Sawur. Czy ile związków z Hitlerem miał Petro Oliwnik, pseudonim Enej, morderca Polaków z Wołynia. O tym jakoś się nie zająknie ten Zinczenko, bo wie dobrze, co spotkałoby go ze strony banderowskiej Siczy. Witalij Mazurenko, o którym już mówiłem, który jest wyjątkowym chamem jedzącym polski chleb, powinien zostać natychmiast deportowany z Polski, jeżeli okaże ukraiński paszport, albo ukarany z kodeksu karnego za obrazę najwyższych organów polskiego państwa. Ten Mazurenko w programie pani Gozdyry w Polsacie pozwolił sobie na użycie jakiegoś chamskiego słowa z języka ukraińskiego oznaczającego przywódcę kryminalnego i odniósł to słowo do prezydenta Karola Nawrockiego. Za to powinien, powinien go spotkać natychmiast patrol policji, który go aresztuje, a następnie błyskawiczny proces i osadzenie w więzieniu, jeżeli okaże polski paszport, bo niestety ta cała kreatura o nazwie Witalij Mazurenko posiada polskie obywatelstwo, które nadał mu Andrzej Duda. Jeszcze długo będziemy musieli naprawiać błędy, które popełnił Andrzej Duda w swojej nieprzytomnej kompletnie podległości wobec Ukrainy, której zrozumieć się nie da, a która powinna znaleźć swój wyraz przed Trybunałem Stanu, gdzie powinien być sądzony za naruszenie polskiego interesu narodowego. Mazurenko został wyrzucony z funkcji wiceszefa portalu Obserwator Międzynarodowy i wydaje się założycielom tego portalu, że sprawa jest załatwiona. Nie jest załatwiona, ponieważ zatrudnialiście antypolaka. Witalij Mazurczenko jest antypolakiem i albo opuści Polskę, albo znajdzie się w więzieniu. I tutaj nie powinniśmy spocząć. I przypominam, że trwają prace Ruchu Obrony Polaków nad stworzeniem Funduszu Ścigania Antypolonizmu Zawisza.
I właśnie z tego funduszu będziemy finansować wszelkie działania przeciwko takim Mazurenko, ale także przeciwko Natalii Panczenko, która też ma polskie obywatelstwo otrzymane od Dudy, a która już jakiś czas temu ostrzegała, że będą płonąć różne obiekty w Polsce, jeżeli nie będziemy proukraińscy. No i właśnie płoną. Codziennie dowiadujemy się, że są podpalane. No i z dużą dozą pewności możemy twierdzić, że są podpalane przez Ukraińców. To jasne. A więc pani Panczenko, która żre polski chleb i to za nasze podatki w te- telewizji polskiej, ponieważ jest dziennikarką Swoboda T V, która jest finansowana z abonamentu i naszych podatków w telewizji publicznej, ta pani Panczenko również powinna zostać rozliczona kryminalnie za pogróżki pod adresem Polaków. Co do samej Ukrainy, to przypomnę, że Ukraina do dziś nie rozliczyła się z zabicia dwóch polskich obywateli w Przewodowie. Dziś ponad wszelką wątpliwość wiemy, i mówi o tym Kash Patel, szef F B I, że pocisk, który zabił dwóch Polaków w Przewodowie, został wystrzelony przez Ukraińców, wystrzelony po to, żeby wciągnąć Polskę do wojny. To była ukraińska prowokacja. Podobnie wiele znaków zaczyna wskazywać na to, że szczątki drona wraz z nieoczekiwanym wybuchem, jakie to wszystko miało miejsce na Lubelszczyźnie, to także ukraińska prowokacja, żeby wciągnąć Polskę do wojny. Nasze służby powinny się teraz skoncentrować na tropieniu ukraińskiej agentury w Polsce, antypolskiej ukraińskiej agentury. Jak mówię, skoro Ukraina jest państwem wrogim Polsce, to powinniśmy zacząć wyciągać z tego konsekwencje. Nie możemy też wobec Ukraińców stosować zasady podwójnego obywatelstwa. Jak najszybciej trzeba to zmienić. Ukraińcy muszą stawać przed wyborem. Chcesz polskiego obywatelstwa, zrzekaj się ukraińskiego. I ślubuj na wierność Polsce, a nie żebyś miał dwa paszporty i był piątą banderowską kolumną w Polsce. Tu artykuł z Onetu jeszcze przy, chcę Państwu przywołać. Trochę mnie śmieszy, ale warto o nim wspomnieć. Oto po, we, po decyzji prezydenta Nawrockiego o zawetowaniu przywilejów ukraińskich nienależnych Ukraińcom w Polsce, Onet napisał, że niepokój wśród Ukraińców po decyzji Nawrockiego. Czujemy się jakby odcięci od tlenu, twierdzą Ukraińcy. Tak Onet ubolewa, der Onet niemiecki ubolewa nad losem Ukraińców w Polsce. Odcięci od tlenu. No więc wyjeżdżajcie na Ukrainę i tam macie ukraińskie powietrze, zaczerpnijcie je głęboko. Za polskie powietrze się płaci.
O Skórce już mówiłem, nie wart zupełnie wspomnienia, ale dopóki będzie pluł antypolskimi wypowiedziami, polskie służby powinny się nimi jak najszybciej zająć. Media w Niemczech bronią flagi ukraińskiej, barw ukraińskich. No oczywiście, tak podobnie by bronili pewnie Hakenkreuza i swastyki. Swastyki, jak to jest Hakenkreuza. Bardzo im blisko do siebie. I Ukraińcy, i Niemcy, hitlerowskie Niemcy zwłaszcza, były w Wielkim Sojuszu antypolskim. Więc teraz bronią barw ukraińskich. Barwy ukraińskie powinny być ścigane z paragrafu dwieście pięćdziesiąt sześć kodeksu karnego za propagowanie treści nazistowskich. Nawet nie trzeba zmieniać kodeksu karnego, żeby natychmiast ścigać banderowców karą do trzech lat więzienia lub deportacją. W zależności od tego, czy już mają polskie obywatelstwo wyłudzone od Polski, czy też nie. Były prezes I P N-u, zacząłem i będę kończył ukraińskim I P N-em, były prezes ukraińskiego I P N-u, niejaki Wiatrowycz, porównał łaskawie Nawrockiego do Putina, a więc już nie do Hitlera jak swój um, zastępca, tylko do Putina. Ukraińcom już całkowicie pomieszało rozum i to już trudno zwracać uwagę nawet na to, co mówią. Ten bełkot, ten potok antypolski, który płynie z Ukrainy, musi być zatrzymany twardymi, radykalnymi działaniami polskimi, które przypomną, kto tu jest panem, a kto tu jest gościem. Litwa proponuje pominięcie Węgier w negocjacjach akcesyjnych do Unii Europejskiej. To pokazuje, jak głupia jest Litwa, która zresztą może wystawić tylko stu żołnierzy do tak zwanej koalicji chętnych na Ukrainę, więc nie jest to państwo poważne. Nie musimy się już tą Litwą przejmować, trzeba wobec Litwy też przyjąć zupełnie inny kurs polityczny. No i na koniec jeszcze informacja z zupełnie innej dziedziny. Pan Adam Niedzielski, osławiony minister zdrowia w rządach covidowych Morawieckiego, został pobity przez nieznanych sprawców w Siedlcach. Nieznani sprawcy stwierdzili wprost do niego, jak podaje histerycznym głosem, śmierć wrogom ojczyzny. No cóż, panie Niedzielski, różne przypadki spotykają ludzi. Czasem na nie zasługują, czasem nie. Nie wiem, dlaczego pan dostał po łbie, ale wydaje mi się, że gdyby inne osoby dostały po łbie, byłbym bardziej zmartwiony niż w tej sytuacji, choć oczywiście nie propaguję tej postawy i proszę, nie bijcie Niedzielskiego. Wystarczy, że twardo spojrzycie mu w oczy i powiecie: covidowy sprzedańcu, poczuj się tak, jakbyśmy cię znieważyli. Nie należy bić ludzi, podkreślam.
Drodzy Państwo, dziś nie zanudzam, więc tyle miałem Wam do powiedzenia. Spotykamy się już za tydzień w normalnych, regularnych komentarzach. My już kończymy lato w Jastarni. Jeszcze czeka nas pewnie rejs kaszubską łodzią. Jeszcze parę miłych akcentów mijającego już lata. Jesteśmy po pięknym koncercie, w którym udział wzięli Alicja Węgorzewska, Rafał Brzozowski, Marek Piekarczyk, Małgorzata Szarek i, i wielu innych znakomitych wykonawców. Cała Jastarnia była pod wrażeniem tego koncertu. Zorganizował go Piotr Szarek. Gratuluję. Było to piękne pożegnanie lata. Jednocześnie zbiórka na koncercie przeznaczona dla najbiedniejszych polskich dzieci. Polskich, podkreślam, dzieci. Wszystkiego najlepszego, zdrowia i wolności. Teraz kilka słów do naszych patronów, którzy w różnych formach ciągle nas wspomagają, a my trochę mamy poczucie, że was zaniedbaliśmy, a więc teraz chcemy wam stworzyć nową przestrzeń do działania. Dzięki wam, moim patronom, możemy wciąż spotykać się w komentarzu tygodnia oraz realizować cykl reportaży bez cenzury. W świecie, gdy, gdzie prawda staje się przestępstwem, niezależność kosztuje. Na moim profilu Patronite pojawiły się nowe cele. Zapoznajcie się z nimi i sami przekonajcie się, czy warto nas wspierać i czym odróżniamy się od innych. Jeżeli zależy Ci na wolności słowa, nie oglądaj się na innych. Wejdź na patronite kropka pl Gadowski i zostań moim patronem. Wolne media jeszcze istnieją, ale to od Ciebie zależy, jak długo będą istnieć. My istniejemy już jedenaście lat. Dzięki Wam. Tylko i wyłącznie. Denerwując wszystkich wokoło.